No dzień dobry, tutaj mamy kolejny odcinek serii Perpetuum mobile. Jest to odcinek numer 2. A nieprawda, oszukałem, nieprawda, to nie jest numer 2, tylko inny niż numer 2. Ha, żart, żart, taki żart nieśmieszny, ale prawda, to był żart. Nie każdy żart musi być śmieszny. Dobrze. Tutaj mamy nowe urządzenie i o dziwo nie od pana Chińczyka, tylko od pana Polaka. Albo od polskiego Chińczyka, bo wszystko po polsku. Co to będzie, co to będzie? Może jakoś tutaj przewrócimy to i pokażemy w ten sposób czarno-białe zdjęcie. Będzie to zasilacz warsztatowy z potencjometrem, żeby tam nam jakieś wolty wychodziły takie, jakie chcemy. Tutaj mamy właśnie, o, potrzeba zobaczyć liczniczek. W sumie nie mam niczego do pokazywania. Tu wezmę może, o, śrubkę, bardzo ładna śrubka do pokazywania. O, proszę zobaczyć, tutaj mamy, o, pipil, tutaj właśnie wyświetlacz. Całą płytkę PCB, do której będzie wszystko dać, wszystko po polsku, niesamowite. Tutaj mamy liczby, są bardzo ważne liczby, proszę je zapamiętać. A tutaj mamy całą torbę z różnościami. O, proszę zobaczyć, jak to brzęczy ładnie. Czyli będziemy budować, będzie ciekawie. To było na razie na tyle.